Dzień dobry, z tej strony FPK i chcę wam na samym starcie podziękować za to, że odpowiedzieliście mi na wczorajsze pytanie, które zadałem w filmiku. No naprawdę odpowiedzi było całkiem sporo i powiem też wam, jakie są moje przemyślenia względem tego, co napisaliście. Ewidentnie opowiedzieliście się za tym, abym jak najwięcej publikował bitew zespołowych, czyli bitew z twierdz, bitew z klanówek i żeby one były też z zapisem TeamSpeaka i jak najbardziej będę to kontynuował, nie sprawia to dla mnie żadnego problemu. To, co jeszcze chciałbym powiedzieć, to to, że pojawił się jeden ciekawy komentarz, który też no, taki ciekawy pomysł jakby wysnuł, a mianowicie to, że być może bym mógł publikować jakieś różne ciekawe bitwy, które przysłaliby mi widzowie, ale żeby były też to bitwy zespołowe, czyli też jakieś klanówki albo bitwy z twierdz. I sądzę, że to jest ciekawa sprawa i może wy się opowiedzcie też w tym temacie, czy to was zainteresowało. Jeśli tak, to dajcie też znać w komentarzu i po prostu, jeśli rzeczywiście będzie sporo osób za, to być może taką serię bym mógł otworzyć, czemu by nie.
Wszyscy wiedzą, co robić. Never. Oj, i Agraham, prawa strona. Flexu, ty spot stąd, jak? Flexu, spotujesz mi tutaj stąd.
Stoi aż
Tu Agraham, ten, który będzie pierwszy przejeżdża, drugi podjeżdża. Reszta jedzie tutaj na snajpę. My ciężkimi podjeżdżamy tu w to pierwsze zagłębienie tutaj, co nie?
Ja z E6, tak?
Chcesz od razu spota?
Ja na snajpę.
Ja zrobię od razu otwarcie tutaj, nie?
Tak, że jest tam na krótkiej właśnie Flexu.
I potem
Nie, Flexu, od razu tam przy drodze w krzaki.
Ja z Neverem jadę. Alek.
Proszę?
Czy jadę z Neverem?
Tak, jedziesz z Neverem. Never przejeżdża, a ty tutaj na wieżę. Ciężkie wyżej, żeby w razie czego gdyby się przelewali przed nam na Agrahama, bo tam się mogą najprędzej przelewać. Oj, Flexu, jak to właśnie miałeś tam szybko dojechać, dobra.
Jestem tutaj, tu już stoją.
Tam stoją? Dobrze. Okej, to wycofaj się stąd, Flexu.
Tak.
Wycofaj się, już teraz są tutaj ciężkie.
Dobra.
To Arta strzeliła?
Tak.
Dobra.
Dobra, robimy panowie, robimy taką akcję. Dwa lightweight, które są z tyłu za nami, w sektorze Dominik, Arakoń, Flexu. Dodatkowo jeszcze dojeżdża do tego wszystkiego Agraham, Lever zostają na środku, wasza trójka. Robicie szybciutko siódemkę. Siódemkę i tam siódemką te trzy lightweighte cisną ostro. Siódemką.
Dobra.
Agraham i Never zostajecie na środku. Poczekajcie panowie. Te trzy jadą siódemką. Do nich dołączy może jeszcze Karol też dołączy do nich razem. W czwórkę polecicie. Tu te trzy plus rucz. Na ostro pociśnijcie mi tu dotąd, żeby to wszystko zostało tutaj zaświecone i wyjęte, jasne? Ładnie.
Spoko.
No, coś lightweight jedzie.
Dobrze, i już go macie, już jest wasz. Jeszcze jeden lightweight na łuku. Okej, Agraham i Never, przejedźcie też przez tory i zróbcie ich. Przejedźcie przez tory.
ATKD.
Ciężkimi podjeżdżamy pod tory, odpuszczamy jedynkę, dwójkę. Grupujemy się pod tory.
500.
Przelewacie się tam, panowie, przelewacie się, przelewacie się, szybciutko, podobijać.
Graham do przodu, bo na dupie jest.
Wjechać na wyspę, wyciągnąć mi tego z wyspy, szybko, panowie, szybko,
Ja mam traka.
No jedziemy.
szybko, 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 szybko. Agraham lekko się wycofaj, żebyś już nie zbierał.
Ja mam traka.
Skąd zbierasz?
No. Od tego lighta na środku.
Dobrze, my już tego lightła ciężkimi przerysujemy.
Dobra, już naprawiłem.
Ucieka.
Ucieka na górkę,
Snajpa.
Czeka.
ucieka na górkę. Nie dajcie mu uciec. Ciężkimi tego lightwaya musimy wziąć w obroty. Ciężkimi odepchniemy tego lightwaya. Trzeba będzie zebrać co nieco.
Dobra, zgonimy za.
I panowie, punktujemy już. Punktujemy lightwaye.
100 HP.
Arta strzeliła. Tu stoi Arta.
Dobra.
Dobrze, panowie, ciężkimi przelewamy się też. Ciężkie dołączamy. Dołączamy ciężkimi, panowie.
Mocno.
Do naszych
Dawajcie szybko
Dołączamy ciężkimi i snajpa
lightów musimy jechać.
lightami wrzucamy.
ciężkimi.
Tego na 500. 200.
Ciężkie się przelewają w miasto. Ciężkie w miasto i puszujemy miasto ciężkimi. Ciężkimi puszujemy miasto. Lightwaye punktują, ciężkie puszują.
Na traku jest ten, co ma 500 HP, right weight.
Puszujemy to, puszujemy.
Jest Lorta.
Ten ma traka.
Miażdżymy domki, miażdżymy domki, panowie.
Nice.
Rozwalamy wszystko. Miażdżymy ich. Jeden, dwa lightwaye na plecach.
500. 300. Ja mu dam pachę. Nabijam.
Dwa lightwaye na plecach. Lightwaye...
Nice.
Dobra, okej.
Zajebiście.
Lightwaye wycofać się. Są na górce, dobić ich.
Do zera już to grajmy.
A, do zera ich zrobimy.
Arta jakby co ładuje.
Warto jeszcze pojechać.
Jadę po artę.
Dobra, Karol pierwszy ruczem, grzejesz to.
Sorry.
Jest na... Dobra, schowała się.
Ja nie mogę.
Podobijać, podobijać, podobijać. Ładnie, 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 ładnie.
Ja w to nie wierzę, że do zera ich zrobiliśmy, nie?
Tak się gra Prochorówkę. Dobra, GG panowie, do zera, ładnie.
GG, elegancko.
Ta bitwa to się nazywa Powrót Alka.
Co?
Mistrzostwo świata.
<laughs> Dobra. I zielony paść też potrafi, widzicie?
Nie, ładnie ich porobiliśmy, naprawdę. Francja, Francja. Porażka z Dragoni.
Przegrana z Dragoni.
Nie wierzę w to.
Chyba sobie żartują, no po prostu masakra, no.
Kto to grał?